Cześć, z tej strony Bulaj i dzisiaj wam opowiem o grze indie, która moim zdaniem jest jedną z najśmieszniejszych gier, w jakie grałem. Donut County. Jest to taka bajka z fabułą o szopach kradziejach i o innych zwierzęcych mieszkańcach tej, tego Donut County. Jest to taki bardzo śmieszny i infantylny humor. I ja na przykład bardzo lubuję się w czymś takim. To jest taka komedia absurdu. Im coś jest bardziej głupie, to dla mnie na przykład jest to coraz bardziej śmieszne i uważam, że ta gra zdecydowanie trafi dla dzieciaków, jak i do, dla dorosłych, bo ja sam się mega uśmiałem przy tej grze. Ona ma taki głupkowaty humor, że to jest taki pozytywny i to nie jest ani wulgarny humor, ani jakiś taki... Jest to taki prosty, prymitywny na powiedzmy logikę szopią, taki sposób myślenia, taki humor, jakieś zwyczaje, że szopy wiadomo, jedzenie, śmietniki, trash panda, że... No i właśnie fabuła polega na tym, że szopy nauczyły się za pomocą takiej hmm, korporacji jakby tworzyć dziury i gameplay polega na tym, że tymi dziurami sterujemy i wchłaniamy w te dziury wszystkie obiekty mieszkańców, ich domy, zaczynając od takiej malutkiej dziurki i z każdym kolejnym obiektem ta dziura się coraz bardziej powiększa i wchłania się coraz tam większe elementy. Nie, nie pokazywałem symboliki iluminatów, to po prostu dziurę, o, dziurę pokazuję większą, <laughs> że się powiększa. I fabuła się okazuje, że zaczynają nasi ci bohaterowie, siedzą w podziemiu, gdzieś głęboko w jaskini, w kółku przy ognisku i rozkminiają, jak to się stało, że, że oni się wszyscy tam znaleźli. I oczywiście szop kradzi, który końcowo się nawróci, nie będzie to jakby żadna yy, tajemnica, bo gierka też jest na trzy godzinki, także to jest taki super indyczek krótki. Yy, on się nawróci przeciwko tej korporacji, oni mu kazali, są takie śmieszne, infantylne tłumaczenia, że ja nie wiedziałem, ja nie chciałem, to nie tak jak myślisz, ja tylko chciałem jeść na przykład, wiecie, tak. To jest taki poddany rys, charakter, rys charakterologiczny, o, każdej z tych postaci. I na przykład <laughs> są takie śmieszne również przy tym, przy tej rozgrywce schematy, że na przykład jak dwa króliki do dziury wrzucicie, no to z czego są znane króliki oprócz jedzenia marchewek? No No z tego, że kopulują i z dwóch królików nagle się robi dwadzieścia i ta dziura się <laughs> powiększa tak bardzo, że można całe skały do niej wrzucać, jakieś obiekty <laughs> i są jakieś tłumaczenia, jak to jest możliwe, przecież ja spałem, nic nie czułem, jak ten szop kradzie i okradł mnie i cały dom i, <laughs> i się pojawiają kolejne wątki fabularne. Yy, a sama gra jakby właśnie jest tam, nie wiem, piętnaście plansz i każda jest różnorodna. Yy, na przykład są też właśnie oprócz królików inne skrypty. Na przykład odpalanie fajerwerków sprytnie takim obiektem było, to zapamiętałem. I po prostu z każdą następną planszą się jest ciekawym, co twórcy przygotowali, albo jakie plansze. Bo to jest bardzo właśnie taka stereotypowa, taka absurdalna gra. Jest to, te lokacje są też takie momentami absurdalne. Najbardziej mi zapadł w pamięć taki, takie... Trochę mam wrażenie chyba ze SpongeBoba inspiracja. Jest taki bar Cat Soup, sobie zapisałem. I tam na przykład gotujecie obiad, ale tam wszędzie karaluchy latają i one bardzo do tej zupy chcą wejść, żeby ją <laughs> zepsuć i musicie lawirować tą dziurą, żeby kucharza zaspokoić i wtedy kucharz będzie szczęśliwy, dziura się powiększy, całą restaurację do dziury schowacie i, i szopy będą szczęśliwe. I są takie w grze bardzo śmieszne meandry, takie no powiedzmy zwroty akcji, ale to, to jest takie, jakby to powiedzieć. Ja wiem, że, że to nie jest prawda, ale zrobię, powiem tak głupio i to będzie śmieszne. I, <laughs> i jeśli właśnie takim humorem właśnie, że coś jest absurdalne, no to, to gra jest jak najbardziej dla was. Ona jakieś tam chyba szesnaście pięćdziesiąt na wyprzedaży kosztowała. I ja się powiem wam, całe te trzy czy cztery godziny bawiłem się przy Donut County wyśmienicie. Albo co tutaj jeszcze? Yy, co jest ważne na przykład w Indyku, gra jest po polsku i jest taki drobiazg mały, w intro mi się wrzuciło między innymi, czasem się polskie znaki nie wyświetlają, na przykład znaleźć to jest znalezyc bez kresek, na przykład, no to jest taka pierdoła. Raz są te znaki, raz ich nie ma, ale bez problemu sobie myślę, że z tym poradzicie. Yy... I jakby, no w sumie mogę wam całą fabułę do końca opowiedzieć. Koniec końców do szopiej bazy się dociera, gdzie właśnie jest cały ten prezes szopów z koroną, bo oczywiście taki, taki nie wiem, może trochę odpowiednik króla Juliana z Madagaskaru, taki bardzo narcystyczny, że on chce mieć wszystkie skarby, wszystkie śmieci z Donut County dla siebie, ma swoje szopy, te szopy inne badania mu robią w laboratoriach, jest taki fajny rozdział. Yy, właśnie tam też się, oprócz innego poziomu, tam się jeszcze króliki płodzi, żeby jak największe te dziury robić, w które się wchłania.
Yy, całe miasteczko. Ten szop jeden, nasz główny bohater, drugi główny bohater. Koniec końców się przyjaźni z tą dziewczynką. Ta dziewczynka mu tam do rozsądku przemawia, że nie bądź taki, nie kradnij, albo kradnij tylko mniej. <laughs> To jest w ogóle sam... Kradnij, ale mniej. Nie wiem, no z polityką mi się to znowu kojarzy. To tak obietnice wyborcze. Oni kradną, ale tego... My będziemy też kraść, ale mniej. <laughs> I to jest właśnie takie... No mnie to śmieszy, no. I jeśli właśnie się znowu powtórzę... Dobra, nie będę się powtarzał. Lecimy dalej. Yy, jeszcze taki czasem się może w grze badżek zdarzyć. Mi się zdarzył raz. Jest poziom z krokodylem. Krokodyl sobie śpi na leżaku i tam, żeby przejść planszę, to trzeba wszystkie elementy do dziury wchłonąć, jakby to nazwać. Chyba się wchłania w te dziury. To mi się tam deska glitchowała dwa razy, musiałem dwa razy poziom od nowa powtarzać. To jest taka duperelka, ale oprócz tego gra nie ma błędów. Platyna jest niemal trywialna, nie ma nic do pominięcia. Są dwa trofea sekrety, które odkryjecie za pomocą Trashopedii. O właśnie, o Trashopedii zapomniałem wspomnieć. I dla leniwych zaraz podam solucję, ale jeszcze o samej trash, Trashopedii. Jest to taki, taka szopia Wikipedia i każdy obiekt, który do dziury wchłaniacie, to ma swój jakiś trywialny, taki absurdalny opis. Nie wiem, że kosz na śmieci nie ma lepszego domu dla szopa i... <laughs> I jakieś naprawdę te opisy teraz możecie na nagraniu sobie, bo ja tak już nie pamiętam dokładnie. Z czym ten humor się je? No to jest kwintesencja tego, czym żyje Donut County i, i tych obiektów jest naprawdę dużo, jest trofeum z tym powiązane, żeby wszystkie odkryć i ja to zrobiłem bez filmiku, bo udało mi się wszystko. Yy, także jeszcze podam solucję dla dwóch złotych dzbanków, które są takie, powiedzmy, że zamiast jeden na dziesięć to gra ma poziom trudności dwa na dziesięć. Tajna zupa to dzbanek do zrobienia w planszy Catsup. Na drugim ekranie zamiast dodawać do wywaru tylko jedną jednostkę soli i pieprzu, dajcie dwie soli i trzy pieprzu. Z każdą kolejną porcją wyjdzie dodatkowy i trzeba manewrować dziurą tak, aby żaden nie wpadł i nie zatruł zupy.
Mały karakan.
Ponadto unikajcie ptasiego kucharza, aby wam zupy nie wypił. To jest taka mała zręcznościówka, dosyć śmieszna, bo te karaluchy to też <laughs> ktoś się dziwnie tak zaprojektował, zrobił z nich takie... Szopy są żarłoki, tak? Ale te karaluchy to mają chyba, nie wiem, jak szopy, które by jarały gandzie i byłyby na gastro. No, <laughs> ile bym tych, kurde, karaluchów nie przegonił, one ciągle tę zupę spijają i... No nie wiem, to jest taki kolejny absurd, taka śmiesznostka, no nie wiem, mnie to cała ta gra mnie śmieszy. Opowiadanie o niej, jak sobie przypomnę, jak ja cisnąłem bekę z tej gry, to takie pozytywne ciśnięcie beki, to mnie, no mi się, no sami widzicie, cieszy mi się morda cały czas, bo to jest takie...
Głupkowate jak ja, no i tyle. Drugi trofek zasługujący na omówienie to bandyta. I trofeum robicie w laboratorium biologicznym na końcu gry. I zamiast uwalniać zwierzaki z tą klawiaturą taką, gdzie ogonem węża sterujecie, musicie pomanewrować uchwytem z magnesem w taki sposób, aby otworzyć safe. Pokazuję wam teraz kombinację, ale musiałem ją powtórzyć kilka razy, żeby zadziałała. Raz specjalnie nawet zrestartowałem całą planszę i jak wam się pojawi cutscenka, że safe się otwiera, wtedy się udało. I co tutaj jeszcze mamy na koniec? Yy, drobiażdżek z trofeum Nerd za skompletowanie tej trashpedii. O właśnie, tu coś opisałem jednak. Samo z siebie nie wpadnie, nawet jeśli macie wszystko. Musicie otworzyć tę szopią encyklopedię i chociaż mignąć przez, przez każdy element, który możecie przeczytać, bo to jakby trzeba przeczytać, a jak otworzycie każdy obiekt, to on po prostu się jakby czyta. Wiecie, o co chodzi, skrypt taki. I po prostu każdy musicie sobie przeskrolować, tak lewo, prawo, a czytać możecie te opisy właśnie, bardzo polecam je czytać, bo są naprawdę śmieszne, jak dla mnie, i są pełne takiego pozytywnego absurdu. Więc moja ocena gry Donut County jest to dziewięć na dziesięć. Powiem wam szczerze, jest to zdecydowanie jeden z najlepszych indyków, jakie w życiu grałem. Bardzo śmieszna gra, fajna kolorystyka, <laughs> śmiesznie napisane postacie, te fabuły, ich przemyślenia, ich tok rozumowania tych postaci. No, no szopy wiadomo, szopy to śmieci i jedzenie i parę jest ich tam. Jakby, jakby to powiedzieć, jest to taki kurde Kubuś Puchatek na sterydach, nie? Jeśli chodzi o stereotypy. No, może przesadziłem trochę, ale myślę, że i młodzi, jak i dorośli mogą w tej grze się naprawdę uśmiać. Trudność platynki, no ja, ja wpisałem jeden i pół na dziesięć, ale jak już powiedziałem, że na dwa na dziesięć, to dajmy te dwa na dziesięć, nie kombinujmy. A czas dla mnie według licznika gry, znaczy poprzez aplikację, to dwie godziny i pięćdziesiąt minut. No to takie trzy godzinki, jak mówiłem, powinniście sobie platynkę zrobić. Także polecam Donut County, jak najbardziej, warto ograć i widzimy się w kolejnej recenzji.